Pan Paweł Bednarczyk.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Bednarczyk, mam trzydzieści siedem lat. Jestem szczęśliwym mężem Iwony i ojcem czteroletniego Frania. Jestem praktykującym katolikiem. Od, ukończyłem studia wyższe, mam wyższe wykształcenie, ukończyłem studia inżynierskie geodezyjne, magisterskie studia w zakresie zarządzania nieruchomościami. Oprócz tego ukończyłem jeszcze podyplomowe studia z zakresu wyceny nieruchomości oraz audytu energetycznego. Pracę rozpocząłem od dziewięćdziesiątego siódmego roku po ukończeniu technikum. Pracowałem w Warszawskim Przedsiębiorstwie Geodezyjnym, Kancelarii Geodezyjnej Almap, a następnie moja droga zawodowa połączyła mnie z samorządem i pracowałem w Urzędzie Miejskim w Łochowie oraz w Urzędzie Gminy Klembów od pięciu lat. Jestem burmistrzem Tłuszcza, nie jestem członkiem żadnej partii politycznej. Dziękuję bardzo.
Teraz, przechodzi, teraz przechodzimy do pytań od organizatorów. Pytania będą e, zadawane na przemian przez Mazowiecką Wspólnotę Samorządową oraz Klik Wołomin. Na odpowiedź kandydaci będą mieli dwie minuty. E, rozpoczynamy od pana Pawła Bednarczyka i zadaję pierwsze pytanie. Szacuje się, że ponad dwadzieścia procent osób pracuje na podstawie umów cywilnoprawnych. Część z nich zawarta została w celu ominięcia przepisów prawa pracy. Co należy zrobić, aby zminimalizować zagrożenie umowami śmieciowymi?
Szanowni Państwo, nie tak dawno umowy zlecenia zostały ozusowane, przez co opłacalność ich zawierania przez pracodawców nieco zmalała. Główna różnica w chwili obecnej między umową zleceniem a umową o pracę jest taka, że pracodawca no, nie jest związany z długim okresem wypowiedzenia takiej umowy i jestem przekonany, że takie umowy zawierane są przede wszystkim w zakładach pracy bądź innych instytucjach, gdzie jest praca sezonowa. Umowa o dzieło, też nazywana umową śmieciową, w mojej ocenie powinna pozostać z tego względu, że daje możliwość do robienia, dopracowania osobom, które są czynnie zawodowo i są na etacie. Wiadomo, że najlepszym rozwiązaniem dla pracownika by była stała umowa o pracę, jednakże tutaj też trzeba mieć na względzie interesy pracodawców, którzy tą pracę dają i nie zawsze chcą ponosić wszystkie koszty związane z zatrudnianiem pracowników.
Partia, którą reprezentuję w chwili obecnej, w swoim programie chce obniżenia o pięćdziesiąt procent składek dla mikroprzedsiębiorstw, czyli dla tych osób, które w chwili obecnej prowadzą działalność gospodarczą lub będą chciały prowadzić, osoby, które będą chciały założyć działalność gospodarczą. Chcemy, aby przez pierwsze dwanaście miesięcy były zwolnione z, z opłat Z U S-u, a następnie przez okres pięciu lat dochodziły do tej kwoty właściwej płaconej przez wszystkich składek. Dziękuję.
Drugie pytanie zada Michał Torbiński z Klik Wołomin.
<clears throat> Witam Państwa, witam, witam kandydatów. System emerytalny działa na podstawie solidarności pokoleń, która w skrócie sprowadza się do tego, że ludzie pracujący utrzymują niepracujących emerytów. W związku z niżem demograficznym ludzi pracujących będzie coraz mniej, a pobierających świadczenia emerytalne coraz więcej. Jak w takim razie zabezpieczyć dochody osobom starszym, jednocześnie nie blokując możliwości zakładania rodziny?
Proszę Państwa, staliśmy się wygodni i posiadanie dzisiaj dzieci, rodziny nie dla wszystkich jest czymś normalnym, czymś wspaniałym. Musimy przede wszystkim stworzyć modę na posiadanie dzieci, na posiadanie rodziny. Dzisiaj wiele osób młodych rezygnuje z tego, między innymi z, z tego powodu te kłopoty Z U S-u też istnieją. Najlepszą inwestycją są dzieci i one oczywiście rodzicom w miarę możliwości będą pomagać, tylko też trzeba im stworzyć te warunki, żeby one godnie żyły i w przyszłości godnie zarabiały. Polskie Stronnictwo Ludowe, które w chwili obecnej reprezentuję, zaproponowało, złożyło projekt ustawy o tym, żeby przechodzić na emeryturę po czterdziestu, mieć możliwość przechodzenia na emeryturę po czterdziestu latach pracy bez względu na wiek. I wydaje mi się, że takie rozwiązanie jest rozwiązaniem dobrym, bo jeżeli ktoś ciężko pracuje, czy na budowie, czy w jakichś innych trudnych warunkach, no trudno bardzo, żeby fizycznie miał możliwości pracowania do sześćdziesięciu siedmiu, a może i dłużej, więcej lat. Więc taka propozycja uważam za słuszną. Faktycznie na wyspach, tak jak pani powiedziała, rodzi się więcej dzieci, bo tam podejście do matek, dla, do rodziny jest nieco inne i w związku z tym Polskie Stronnictwo Ludowe złożyło również taką projekt ustawy i ona Została przyjęta o tym, żeby osoby, które posiadają dzieci i są zatrudnione na umowę zlecenie, bądź w ogóle nigdy wcześniej nie pracowały, otrzymywały świadczenie w wysokości tysiąca złotych przez rok, tak żeby ten najtrudniejszy pierwszy okres czasu mogli te dzieci wychować. Dziękuję.
W tak zwanym międzyczasie pojawiło się pytanie od redakcji, które myślę warto zadać już teraz i przy którym myślę, że kandydaci napotkają największe trudności. Pytanie zadała pani Teresa Urbanowska z Życia Powiatu na Mazowszu i prosi o odpowiedź pisemną. My tą odpowiedź później przeczytamy, dlatego proszę o odpisanie wyraźnie i, i proszę o podpisanie się na górze kartki. Kartki rozda już kolega, długopisy też się postaramy za chwilę dostarczyć. Kartki zbierzemy po, myślę, że po czwartym pytaniu, czyli teraz jest trzecie i czwarte. Będą Państwo mieli około trzydzieści minut na odpowiedź. Za chwileczkę dostarczymy jeszcze długopisy. O. Na szczęście pani Renata jest przygotowana na wszystko. Wydaje mi się, że już wszyscy Państwo są gotowi. Ja przeczytam pytanie. Dlaczego ja, a nie moja jedynka? Dlaczego ja, a nie moja jedynka? Tak jak powiedziałem, tak jak powiedziałem, odpo- nie, odpowiedzi zbierzemy po zakończeniu czwartego pytania. Po ostatniej odpowiedzi na czwarte pytanie. Widzę, że odpowiedzi już, znaczy pytanie zostało już zapisane. Zadam swoje pytanie. System wyborczy był gorącym tematem podczas tegorocznych wyborów prezydenckich. Czy rzeczywiście powinniśmy zmienić ordynację wyborczą do Sejmu? Jeśli tak, to na który model powinniśmy się zdecydować?
Proszę Państwa, tutaj troszeczkę się różnię od partii, którą reprezentuję i osobiście uważam, że jednomandatowe okręgi wyborcze mogłyby wnieść wiele dobrego na naszej scenie politycznej. Natomiast referendum, które tak niedawno się odbyło, no, wskazało jednoznacznie, że nie jest to najważniejszy temat, który teraz Polacy chcą poruszać i tym się w tej chwili zajmować.
Uważam, że powinniśmy odczekać jakiś czas i do tematu powrócić, ale na pewno nie w ciągu czterech lat. Jest po prostu zbyt wcześnie, żeby tym się zajmować. System taki, który panuje w Niemczech, czyli mieszany, uważałbym, że miałby prawo istnienia u nas w kraju, natomiast tutaj też wymagana by była zgoda wszystkich opcji politycznych. Ja bym nie chciał, żeby w przyszłości reprezentowany, reprezentowali nas przedstawiciele tylko i wyłącznie dwóch partii, tak jak to dzisiaj zostało zrobione przez media ogólnopolskie, że występują kandydaci dwóch, dwóch największych partii. Szanowni Państwo, tak jak widzicie, Polacy mają różne poglądy, Polacy różnie podchodzą do, mają, różnie podchodzą do, do życia, do rządzenia, różnie, mają różne poglądy i chcieliby je wyrażać. Nie możemy tego w żaden sposób blokować. Pani Renata wspomniała tutaj o dwukadencyjności zwyczajowej. Ja w coś takiego nie wierzę. Jedna osoba by zrezygnowała, a reszta nie. Jeżeli miałaby być dwukadencyjność bądź trój, trój, trójkadencyjność, to tak, ale dla wszystkich. I dla samorządowców, i dla parlamentarzystów. I uważam, że wtedy czteroletnia kadencja powinna być wydłużona. Być może o rok, być może o dwa. Dziękuję.
czternastego października mieliśmy okazję oglądać strajk pracowników oświaty. Każdego roku na ulicach Warszawy można spotkać co najmniej kilka grup zawodowych wzmacniających swoją pozycję negocjacyjną takim zabiegiem. Czy sytuacja nauczycieli rzeczywiście jest bardzo zła? Czy chcą oni skorzystać z precedensu wypracowanego przez lata przez górników i pielęgniarki?
Proszę Państwa, każdy za swoją pracę powinien być godnie wynagradzany, zwłaszcza jeżeli przykładają się do tej pracy i wykonują ją należycie. I tutaj to nie podlega dyskusji. Natomiast ja na potrzeby dzisiejszej debaty sięgnąłem do informacji z mojego, z mojej gminy, z mojego miasta i nauczyciel dyplomowany, czyli ten, który ma już największe doświadczenie, zarabia średnio około trzy tysiące trzysta złotych. Natomiast urzędnik w urzędzie z podobnym wykształceniem, czyli na pewno wyższym, z takimi samymi bądź dłuższym stażem pracy, zarabia poniżej dwa tysiące pięćset złotych na rękę. Więc nie do końca zgodzę się z tym wszystkim, co jest tak w telewizji przekazywane w ten sposób, że nauczyciele są krzywdzeni i źle zarabiają. Kolejnym Kolejną rzeczą, na którą chcę zwrócić uwagę, to jest karta nauczyciela. Ona po prostu, część, ja nie mówię, że wszystkich, ale część z tych nauczycieli po prostu deprawuje. Bo jeżeli weźmiemy nauczyciela w mieście w Tłuszczu, w mieście w Wołominie, w mieście w Kobyłce, gdzie dzieci w klasie jest na pewno więcej jak dwadzieścia pięć i trudności są lokalowe, a weźmiemy y, nauczyciela, który pracuje w wiejskiej szkole i dzieci w klasie ma piętnaście, być może czasami się zdarza, że mniej, i jeszcze dodatkowo ma za to dodatek wiejski i mieszkaniowy, to przepraszam bardzo, tu sprawiedliwości żadnej nie ma w tym wszystkim. Kolejna rzecz, gimnazja. Tutaj było wspomniane o gimnazjach. Trzeba się wrócić do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To rząd A W S-u pod właśnie naciskiem lobby nauczycielskiego wprowadził gimnazja przez ten niż demograficzny. Nasz problemem naszych y, nauczycieli y, tu na miejscu, y, w naszym, y, w naszym powiecie nie jest to, że y, my będziemy likwidować szkoły. My nie mamy sal do nauki dla dzieci. Dzieci uczą się na kilka zmian i to musimy zmienić. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz bierzemy pisemne odpowiedzi na pytanie zadane przez redakcję. I o zabranie głosu proszę Mikołaja Szczepanowskiego.
Nasza debata chyli się już ku końcowi. Postaramy się odczytać te odpowiedzi. Mam nadzieję, że Państwo starannie pisali. A następnie będę prosił kandydatów o zabranie głosu już w wystąpieniu końcowym. Już widzę, że postulat pani Teresy o jednym zdaniu nie został spełniony. Ale cóż, można się było tego spodziewać. Z góry przepraszam za wszelkie zająknięcia. Tutaj charakter pisma kandydaci mają różny. Będę się starał czytać płynnie. I nie jestem taki odważny, panie Pawle. Proszę o przeczytanie.
Mimo że Janusz Piechociński jest aktywnym posłem, jednym z najaktywniejszych, często nas odwiedza, to i tak jestem bliżej moich mieszkańców.
Bardzo dziękuję. Pan Paweł Bednarczyk.
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo po- podziękować za zorganizowanie tej debaty. Moim kontrkandydatom chciałbym podziękować za to, że dzisiaj tutaj przybyli i mogliśmy razem wymienić się swoimi poglądami. Na zakończenie chciałbym Państwu przekazać swoją wizytówkę.
bo dzisiaj jesteśmy kontrkandydatami, a od poniedziałku będziemy mieszkańcami tego powiatu. Jeżeli byście chcieli Państwo, mimo różnic, które dzisiaj, mam nadzieję, zostały uwidocznione, zapraszam, chciałbym zaprosić wszystkich do współpracy, bo wszyscy razem tworzymy przecież wspólnotę tego powiatu i chciałbym, żebyśmy razem mogli pewne rzeczy po wyborach razem wspólnie robić. Jeżeli chodzi o pracę w Sejmie, gdy, gdy, gdy zostanę wybrany, gdy będę wybrany, chciałbym pracować w dziedzinie samorządu. Od dwunastu lat pracuję w samorządzie i na pewno przeciwstawiłbym się podziałowi województwa mazowieckiego na części. Taki projekt ustawy jedna z partii politycznych złożyła w Sejmie. Nasz powiat jest bardzo zróżnicowany. Ci, którzy interesują się sprawami gmin takie jak Strachówka, Poświętne, Klembów, Tłuszcz, Jadów czy Dąbrówka, to doskonale wiedzą, że te gminy mają ogromne zacofanie. Podział województwa spowodowałby to, że nasze gminy, ponieważ nasz powiat miałby się znaleźć wtedy w województwie warszawskim, nasze gminy przez wskaźnik G zostałyby wykluczone z wszelkiego rodzaju pomocy na wodociągowanie, budowanie kanalizacji czy dróg, a tutaj zapóźnienia w tych gminach są naprawdę dość duże i temu chciałbym się przeciwstawić. Dziękuję bardzo. Paweł Bednarczyk, lista numer pięć, pozycja numer piętnaście.
Nasza debata dobiegła końca. Mam nadzieję, że dzięki niej niedzielny wybór będzie łatwiejszy. Ja bym chciał w tym miejscu podziękować panu Kazimierzowi Rakowskiemu, staroście wołomińskiemu oraz pani Joli Boguszewskiej, dyrektor tutejszej fabryczki, za udostępnienie nam sali. Bardzo dziękuję pani starosto. Chciałbym podziękować oczywiście kandydatom, którzy się stawili. Wszystkie komitety, które zaprosiliśmy, odpowiedziały na nasze zaproszenie i, i dzisiaj reprezentowały, reprezentowane były przez kandydatów. Dziękuję publiczności, redakcjom, które się licznie stawiły na naszą debatę. Spotkanie organizowane było przez Klub Liberałów i Konserwatystów Wołomin. Tutaj kolega Marcin Karpiński, który zadawał pytania, kolega Mateusz Nieborak oraz Wspólnotę Samorządową w mojej osobie oraz kolega Marcin Ołdak. Myślę, że mimo że oficjalna część debaty dobiegła końca, to zapraszam na kawę, herbatę i, i jeszcze parę minut z kandydatami będzie można spędzić, porozmawiać osobiście. Bardzo dziękuję.